Jak to mówią najstarsi nomadzi, na Gobi się nic nie robi, bo nie ma co. Nie ma nic. Jedynie woda. Półtora kilometra pod powierzchnią ziemi. Piasek, au, waży. No, generalnie dotarliśmy na pustynię Gobi i porozmawiamy sobie na temat tego pięknego miejsca. Jest otoczony przez góry. Wiatr nawiewa go przez setek, setki, tysiące lat. I nie tylko oczywiście tam, gdzie jest Gobi, ale w wielu różnych miejscach e, na terenie Mongolii. E, generalnie wydmy nie są duże, mają około dwunastu do czternastu metrów. E, I myślę, że są bardzo piękne. Generalnie jak możemy nawet pójść dalej na pustynię, możemy zobacz, zobaczyć nawet pas, pasące się bydło w takich mniejszych oazach. E, I chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o sam piasek.